Że jest taki człowiek, największy szkodnik, szubrawiec. A kimże ten człowiek jest? On jest winny zbrodni ludobójstwa. Ile ludzi przez niego wzięło sznurek, odebrało sobie życie.
Pan wicemarszałek, poseł na Sejm RP Andrzej Lepper. Towarzyszą mu zastępca przewodniczącego Samoobrony RP, pan poseł Stanisław Łyżwiński i poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Ziemi Wieluńskiej, pan Waldemar Borczyk. Dziękuję.
Proszę Państwa, ja również serdecznie witam wszystkich przybyłych na dzisiejsze spotkanie. Takich spotkań organizujemy bardzo dużo na terenie kraju. Praktycznie codziennie jestem w dwóch, trzech, a niekiedy nawet czterech, pięciu miejscowościach. Sale świadczą o tym, że zainteresowanie jest bardzo duże samoobroną, naszą partią, partią, która dzięki waszym głosom, za co dziękuję serdecznie Państwu, ma przedstawicieli w parlamencie. Jesteśmy trzecią siłą polityczną w parlamencie i możemy to wszystko, co do tej pory przedstawiałem na spotkaniach, na wiecach, mówić z trybuny sejmowej. Mówić tą prawdę na temat stanu gospodarki, na temat polityki społecznej i przede wszystkim na temat finansów. Czy są w Polsce pieniądze, czy ich nie ma? Bo my twierdzimy, że pieniądze są w Polsce i trzeba po nie tylko sięgnąć. I te prawdy przedstawiamy z trybuny, nikt nie zaprzecza. To, co się dzieje w kraju, to Państwo wszyscy znacie, jaka sytuacja jest. Co się dzieje z bezrobociem, co się dzieje z zakładami pracy, co się dzieje z finansami naszymi. Te prawdy są znane dzisiaj praktycznie wszystkim. Dzięki temu, że teraz właśnie, jak przed chwilą wspomniałem, możemy przedstawiać to z trybuny sejmowej. I my, przedstawiając nasz program, zaczynamy właśnie od pieniędzy. Udowadniamy, że pieniądze są w Polsce. Wskazujemy te kilka źródeł, a jest ich znacznie więcej. Te kilka źródeł to pierwsze źródło nadwyżka dewiz. Drodzy Państwo, żeby wszyscy rodacy wiedzieli, że my mamy około 30 miliardów dolarów tak zwanej rezerwy dewiz. Nie mówimy, żeby wszystkie pieniądze wróciły do Polski, ale około 20% może wrócić i na to zgodzi się i Bank Światowy, i banki zachodnie. Te rezerwy, około 30 miliardów dolarów, są lokowane na kontach w bankach zachodnich na 2-3% w skali roku.
Jednocześnie co roku bierzemy średnio około 3 miliardów dolarów kredytów na 15, 30, a nawet i 60% niektóre. Więc ja spytałem z trybuny sejmowej premiera rządu, na mocy jakich umów, jakim prawem my lokujemy pieniądze na 2, 3 czy 4%, a bierzemy kredyty na 15, 30, a nawet i 60%. Oczywiście odpowiedzi nie ma, więc powiedziałem mu, że jest taki człowiek, największy szkodnik, szubrawiec Polski, Balcerowicz, który obiecał to w Stanach Zjednoczonych. Tak, proszę Państwa, te słowa za jego butę, arogancję, te słowa są jeszcze delikatne bardzo za to, co on zrobił z naszym przemysłem, z naszym rolnictwem. Dzisiaj praktycznie nie ma dziedziny życia i nie ma działu w gospodarce, który by nie miał problemów. Wszystko zadłużone, dokładnie. A on jeszcze dzisiaj rano w radiu butnie się zachowuje, bo jemu nie podobało się zachowanie posłów w Sejmie. Obrażali jego. A kimże ten człowiek jest? On jest winny zbrodni ludobójstwa. Ile ludzi przez niego wzięło sznurek, odebrało sobie życie. Masa rolników, emerytów, rencistów, robotników i on śmie jeszcze arogancko zachowywać się. Drugie źródło pieniędzy, na które wskazujemy, to jest prywatyzacja. To przede wszystkim banki. Szanowni Państwo, 75% banków nie jest naszych. I nie mówi się do końca prawdy, bo je sprzedano, że sprzedano je za śmieszny grosz, to jest prawda. Natomiast nie mówi się tej prawdy, że razem z tymi bankami oddaliśmy w zarząd obcym bankom wkłady ludności i firm na kwotę ponad 60 miliardów dolarów. Tu 30 miliardów, tu 60. I te banki zachodnie niech dzisiaj mają tylko 5% zysku. A to nie jest dużo w bankach, wszyscy dokładnie wiemy. To ponad 3 miliardy dolarów wywożą co roku za granicę, a my tyle bierzemy kredytów. To nie są cyfry zmyślone, bo odpowiedzi, proszę Państwa, nie ma. Pytam z trybuny sejmowej premiera, ministrów jego, żaden nie wyjdzie na trybunę i nie powie, że panie Lepper, pan kłamie, oszukuje ludzi, tylko siedzą i słuchają, bo wiedzą, że to są fakty, że doprowadzili do tego wszyscy. Prywatyzacja cała, jak przebiegała i jak przebiega, to Państwo też wiecie. Następna kwota pieniędzy w naszym programie są to zwolnienia z podatku.
Firm zachodnich z kapitałem zachodnim, dużych sieci sklepów. Żadna z tych dużych sieci sklepów nie płaci złotówki podatków w Polsce. Roczne straty z powodu tego to około 12 miliardów złotych. A rząd w tym roku sięgnął do kieszeni inwalidów, niepełnosprawnych, emerytów, rencistów, młodzieży polskiej. Urlopy macierzyńskie skrócili, zasiłki za to, że no kobieta 9 miesięcy w łonie nosi Polaka czy Polkę. Skrócili, jeszcze zabrali to i mówią, że w ten sposób oni zaoszczędzą miliard złotych, a na 12 zwolnili firmy zachodnie, duże sieci sklepów z podatku. To są oszczędności, proszę Państwa. Sprawa następna pieniędzy to jest nadmiar różnego rodzaju agencji, agent, fundacji, funduszy rządowych, gdzie rocznie z budżetu przejadają około 40 miliardów złotych. Zapowiadali to wszyscy. Sojusz Lewicy, PSL, Unia Pracy, że połowę trzeba zlikwidować. Więc ja pytam, co im teraz przeszkadza? Mają całkowitą władzę, mają rząd, mają większość w Sejmie, większość w Senacie i własnego prezydenta. Więc połowę tych agent zlikwidujcie. Nie przeszkadza im jedno. Trzeba by kumpli partyjnych zwolnić, a tak to intratne stołki, zarządy, rady nadzorcze, duże pieniądze. I po co mają zwalniać ich? Lepiej niech przejadają nasze pieniądze. Taką agencję weźmy z naszej branży rolniczej, Agencja Restrukturyzacji. Dzisiaj rano audycji rolniczej słucham o godzinie 5. Było nie tak dawno, że 3000 ma pracować w niej. Już podają, że 5, struktura w każdym powiecie i na to pieniądze będą, bo będą tworzyć strukturę pionową partii znowu. Na to się pieniądze znajdą. Na kredyty dla rolników nie ma pieniędzy. Nie było pieniędzy, nawet nie dali, gdzie byli zobowiązani, żeby 7 groszy było mleko droższe w klasie w ekstra. Od stycznia głosami PSL-u, aż o zgrozo, posłowie PSL-u głosowali przeciw temu. 7 groszy nie dali, ale strukturę agencji obsadzą w każdym powiecie. Na to pieniądze się znajdą. Sprawa następna to, drodzy Państwo, nieszczelność granic, no i kominy płacowe.
To, co się dzieje z płacami, to już przechodzi naprawdę wszelkie normy przyzwoitości. Prezesi banków, tak jak to powiedziałem z trybuny w Sejmie, prezes Big Banku, Banku Gdańskiego, zarabia miesięcznie prawie 1 milion nowych złotych. To jest 10 miliardów starych złotych. Przecież to w normalnej głowie, proszę Państwa, nie chce się mieścić. A takich, którzy zarabiają 100 tysięcy, 200, 300 nowych złotych miesięcznie jest cała masa. Całą listę przedstawiłem, zażądał tej listy marszałek Sejmu, premier i oczy otwierają. Oni nie wiedzieli tego. Drodzy Państwo, w Stanach Zjednoczonych, gdzie trochę lepiej ludziom się żyje niż u nas w Polsce, żeby do 200 tysięcy dolarów zarabiał ktoś miesięcznie albo jeszcze więcej, to jest nie do pomyślenia, nie do pomyślenia. A u nas przy takiej biedzie, takim kryzysie milion nowych złotych bierze sobie prezes banku. Balcerowicz bierze miesięcznie około pół miliona złotych. To jest 5 miliardów starych złotych. I nie zaprzecza, kiedy powiedziałem z trybuny, ani słowa. I dodatkowo jeszcze ma milion, tylko nie złotych, a dolarów rocznej premii regulaminowej. Przecież za co? No my zastanówmy się, co się w kraju dzieje. Z drugiej strony pokazują, że nie ma pieniędzy na nic. Banki nie chcą dawać kredytu. To też mamy w programie naszym, aby prawo bankowe zmienić tak, aby banki były zobligowane udzielać przynajmniej w 50-60% kredytów na rozwój gospodarki, naszego przemysłu, naszego rolnictwa, szczególnie rolnictwo szeroko rozumiane i budownictwo. Mówią, że to są banki zachodnie. No i niech są, ale są na terenie Polski. Jak się nie podoba, to zabawki zabierać i uciekać po prostu. U nas jest nasze prawo i mają tak działać, <clears throat> żebyśmy my mogli miejsca pracy tworzyć. A oni tylko teraz liczą na jedno. Bruksela i Bruksela. Wszystko załatwi. Ja powiedziałem z trybuny, że panowie, wy im częściej jeździcie tam, tym głupsi wracacie stamtąd. I taka jest prawda, proszę państwa, bo pokażą im jakieś świecidełka, pokażą oborę ładną, zakład przetwórstwa, fabrykę jakąś i oni w skowronkach wracają tutaj, bo Zachód nam to samo da. Nikt nam, drodzy państwo, za darmo niczego nie da.